Witaj, Dino. Jak się dziś miewasz?
Woohoo!
Czy chciałbyś dzisiaj zrobić czekoladowe słodycze dla Diny i pouczyć się o kształtach?
Uh-huh.
Wspaniale! Zatem zaczynajmy.
Uh-huh. Oh. Oh.
Ta czekoladka jest okrągła. Okrąg.
Uh-huh.
Ta czekoladka jest kwadratowa. Kwadrat.
Woohoo! Uh-huh.
Ta czekoladka jest trójkątna. Trójkąt.
Aw.
Ta czekoladka jest prostokątna.
Prostokąt.
Oh. Uh-huh.
Ta czekoladka jest w kształcie diamentu. Diament.
Huh?
Ta czekoladka jest w kształcie gwiazdy. Gwiazdka.
Aw. Woohoo.
A ta czekoladka jest w kształcie serca. Serduszko. A teraz możesz podarować te czekoladki dla Diny.
Aw.
Wspaniale, Dino. Nauczyłeś się dzisiaj tylu kształtów.
Uh-huh.
Podsumujmy je teraz. Okrąg, kwadrat, trójkąt, prostokąt, diament, gwiazda i serce. Do zobaczenia, przyjaciele.
See you soon, my friends.
Cześć Dino, cześć Dina, jak się dziś miewacie? Czy chcielibyście poeksplorować dno oceanu i pouczyć się o kolorach? Doskonale, zatem zaczynamy. Purpurowy,
Woohoo! Huh?
różowy, czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski. Wow, nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu kolorów. Powtórzmy je. Purpurowy, różowy, czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony i niebieski.
Do zobaczenia, moi przyjaciele! Dina, mamy dzisiaj bardzo wietrzny dzień, prawda?
Huh? Aw.
Czy chcielibyście nauczyć się dzisiaj czegoś nowego?
Woohoo!
Doskonale! A więc wiecie, co robić? Naciśnij Dino przycisk i zobaczmy, co pokaże nam nasza maszyna!
Huh? Uh-huh. Huh?
Zobaczcie! To numery. Ciekawe, co będzie następnie. To mi wygląda na jakąś tratwę. Ciekawe, po co będzie nam potrzebna tratwa. I pozostał ostatni, trzeci symbol. Zobacz, Dino, twoje ulubione. Pójdziemy nad jezioro, popływać na tratwie i pouczyć się o numerach.
Oh.
Co myślisz o tym, Dina? Doskonale! Poczekajcie, dinozaury, czy o czymś nie zapomnieliście?
Huh? Uh-huh.
Musimy założyć rękawki do pływania.
Woohoo!
Różowe dla Dino oraz żółte dla Diny.
Huh? Aw.
Doskonale! Teraz jesteście gotowi na przygodę na tratwie.
Oh.
Płyńmy teraz i zobaczmy, jakich numerów możemy się nauczyć.
Uh-huh.
Wow, dinozaury, wyglądacie super klawo na tej tratwie. Czy jesteście gotowi zacząć liczyć?
Huh?
Okej, zatem zaczynamy liczenie. Dina, co tam widzisz? Masz rację, to liście lilii. Policzmy je. Jedno lilię, dwie lilie, trzy lilie. Doskonale, Dina!
Uh-huh.
Dino, a czy ty chciałbyś policzyć coś innego?
Huh? Aw.
Masz rację, Dino. Na wodzie są małe kaczątka. Policzmy je. Zobaczcie, Dino znalazł jedno kaczątko, dwa kaczątka, trzy kaczątka.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Doskonale, Dino!
Oh.
Dino, Dina, czy widzicie coś jeszcze, co moglibyśmy policzyć?
Oh.
Wow, masz rację, Dina!
Huh?
Mamy tutaj latające motylki. Policzmy je, zanim odlecą.
Uh-huh. Uh-huh.
Jeden motylek, dwa motylki, trzy motylki.
Uh-huh.
Co to takiego, Dina? Widzisz cztery motylki? Ale gdzie jest czwarty?
Zobacz, tam jest czwarty motylek. Siedzi na nosku Dino. Czy pamiętacie, co dzisiaj policzyliśmy?
Uh-huh.
Tak jest, Dino.
Uh-huh.
Policzyliśmy 1, 2, 3 liście lilii. 1, 2, 3 kaczątka. Oraz 1, 2, 3, 4 motyle. I wygląda na to, że poznaliśmy nowych przyjaciół. Cóż za wspaniały dzień! Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu rzeczy.
Uh-huh.
Do zobaczenia następnym razem! Hej Dino, cześć Dina, jak się macie?
Aw.
Czy chcielibyście dzisiaj nauczyć się czegoś nowego?
Woohoo.
Doskonale! Wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego się dzisiaj nauczymy.
Uh-huh. Uh-huh.
Zobaczcie, to numery. Zobaczymy, co będzie następne. To piernik. Ciekawe, gdzie będziemy uczyć się liczyć. Chyba wiecie, co to oznacza. Będziemy uczyć się liczyć na piernikach w parku. Najpierw przygotujmy nasze pierniczki. Zobaczcie, jeden piernik ma dwa guziki, a drugi tylko jeden.
Huh? Huh? Uh-huh. Huh?
A teraz dopasujemy ilość guzików do cyfr na tej tablicy.
Uh-huh. Huh?
Czy jesteście gotowi, moje dinozaury?
Huh?
Okej, w takim razie zaczynamy. Dobrze, Dino, twój piernik ma jeden guzik, w takim razie umieść go pod cyfrą 1.
Uh-huh.
Bardzo dobrze, Dino. Twój piernik ma tylko jeden guzik.
Uh-huh.
Teraz twoja kolej, Dina. Zgadza się, Dina. Twój piernik ma dwa guziki. Dobrze, moje dinozaury. Spróbujemy jeszcze raz. Dobrze, Dino. Ty weźmiesz piernika z trzema guzikami, a ty, Dina, weźmiesz tego, który ma cztery guziki.
Uh-huh.
Chcesz spróbować swojego piernika, Dino?
Uh-huh.
Dobrze, Dino. Tylko najpierw skończmy liczyć, dobrze?
Uh-huh.
Dobrze, moje dinozaury. Zacznijmy liczyć. Bardzo dobrze, Dino.
Uh-huh.
Twój piernik ma trzy guziki. A twój piernik, Dina, ma cztery guziki. Doskonale.
Wspaniale, Dino i Dina. Nauczyliśmy się dzisiaj 4 numerów. A czy pamiętacie, jakie to numery? Zgadza się, te numery to 1, 2, 3 i 4. Czy chcielibyście teraz zjeść wasze pierniczki? Oczywiście, że tak. Zatem smacznego, moje dinozaury.